Witam z powrotem w Still Life. Ym, ruszamy teraz do archiw. Archiwów? <laughs> Nie wiem, jak to się mówi. Musimy wykorzystać ten kluczyk. O tu. Tak jest, B trzy. Wiedziałem, bo najniżej. Poza tym zawsze w filmach tak jest, nie? I jesteśmy. Uuu, czy jest to tu?
Zamknięte. Korytarz za tymi drzwiami prowadzi do archiwum. Zamek szyfrowy musi być po drugiej stronie.
Zamek szyfrowy, hmm?
Te drzwi prowadzą do pokoju antyterrorystów. Może by się otworzyły, gdybym zrobiła spięcie.
Jakieś spięcie. A, tutaj coś jest jakieś tu.
To się nie uda. Muszę się dostać do obwodów, ale raczej nie przy pomocy sztucznych paznokci. Dziesięciocentówka raczej też odpada.
Kartą?
To się nie uda.
Kubkiem?
To się nie uda.
Musimy pewnie pójść na górę, zdobyć od ciecia. Hmm. Założę się, że będziemy musieli iść do Claire. I on nam da śrubokręt, czy powie, albo skalpel jakiś, odkręcimy te śrubki. A najpierw sprawdźmy w wózku. Wiedziałem, że będzie. Haha. Tada. No, to przynajmniej idzie jak na razie gładko. Dopiero parę minut mija, ale ja już, kurczę, jestem na tropie. Mogliby sobie już odpuścić te pokazówki, że ona jedzie windą. Przecież wiemy, że jedzie windą. Dobra, sprawdźmy te obwody. I pewnie będziemy mieli jakąś zagadkę, ojej.
Teraz potrzebuję czegoś, co wytwarza prąd.
Hmm?
Teraz potrzebuję czegoś, co wytwarza prąd.
Nie mamy nic takiego. No dobra, to wracamy się na górę.
Ale gdzie? Gdzie możemy z... <gasps> Chyba wiem co. O, już teraz wiem lepiej. <laughs> Nie, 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 musimy się cofnąć. Przypomniało mi się coś. Musimy zjechać na dół. A, jazgot. Ty to masz głowę. B dwa. Pamiętacie ten de defibrylator? Ale wypas. No właśnie. Mam nadzieję, że to o to chodzi.
Dek reanimator. Niezły wypas.
Reanimator. Mogę zabrać? Nie mogę zabrać.
Dek reanimator.
Dlaczego nie mogę zabrać? Nie powinien, nie, nie powinien wytwarzać prądu?
Dobry b...
Zaraz, to po co jest to miejsce? Tylko po to, żeby sprawdzić monitory, kiedy uciekał ten... Koleś? Może pójdziemy do kostnicy?
Zamknięte. Claire pewnie ciągle jest na miejscu morderstwa.
E, tak, na pewno. Poszła sobie na górę, bo jej się papier skończył. Ale ciągle jest na miejscu morderstwa. No więc trzeba chyba na górę, no. Nie mam in, innego pomysłu. A może tam? Zoba- a może tu? Y a może nie. Zaraz, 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 zaraz. Może ten pan ma coś. Dzień dobry pan.
Nie, wygląda na zaj...
Jest zajęty. Urwij kamerę, ona wytwarza prąd. Możesz telefonu użyć? No nie, musi być coś mocnego, tak? Z kopem. Na biurku coś mamy? Tutaj są dokumenty. Może u szefa. O, o, coś tu było do zabrania. Paralizator? Paralizator, par... tak. Wytwarza prąd o wysokim napięciu. Zaraz, ich szef zamiast trzymać gnata, chociaż nie, gnata pewnie ma ze sobą. Policja nosi paralizatory? No dobra. Ale przynajmniej mamy rozwiązanie.
Du, du, du. Ciągle ta sama jedna melodia leci. Du, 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 du. Du, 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 du.
Karabin szturmowy M szesnaście A jeden z dosyłaczem zamka i tłumikiem płomienia. Magazynek na dwadzieścia pocisków. Antyterroryści zabierają nam całą zabawę. Nie zdejmę tego paznokciami. Są sztuczne. Nie zdejmę tego paznokciami.
No, dobrze.
Są sztuczne.
Jak rany. Co ja mogę tu zrobić więcej?
Najpierw muszę uruchomić robota.
Aha. E?
Muszę znaleźć jakiś sposób, żeby promienie lasera stały się widoczne. Inaczej nie będę w stanie przedostać się robotem.
Aha.
Ach, one są super! Rozbraja się nimi bomby.
Hmm?
Rzuciłam dwa miesiące temu, a te znaki ciągle mnie wkurzają.
Nie możesz się wspiąć, robociku?
Muszę znaleźć jakiś sposób, żeby promienie lasera stały się widoczne. Inaczej nie będę w stanie przedostać się robotem.
Jak ja mam to zrobić? Użyj paralizatora. Hmm.
Zamknięte.
Hmm. Coś z tym paleniem. Czy tu można... Może zraszacze jak uruchomimy? Ale jak? O! Coś zyskaliśmy. Książka o twórczości... Nie. Co ja gadam? Instrukcja obsługi zdalnie sterowanej jednostki do rozbrajania. Hmm, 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 hmm. Nas po pionowych potrafi włazić? Hmm.
Najpierw muszę uruchomić robota.
Tak, tak. Jak ja mam go wydłużyć? Albo jak on ma się wspinać po tych... No nie może się wspinać.
Muszę znaleźć jakiś sposób, żeby promienie...
Nie mam pojęcia. E, poczekajcie momencik. Ja się na chwilę wyłączę i y, pomyślę, jak to wykonać wszystko. E, Okej, jak widzicie, y, robocik może się wspinać na drzwi. Jak zakończyłem, to od razu wlazłem tutaj i sprawdzałem po ścianach, czy on może chodzić. I właśnie wlazł na drzwi i zacząłem nagrywać. Więc minęła może minutka, niecała na dodatek. I coś mamy zrobić z tym pewnie. O, no. Wow, on laserem strzela. Czyli teraz możemy wejść do tych drzwi? Tak, chyba. Yeah. Coś tu możemy użyć. Kubku Toda. Nie wiem. A musimy użyć czegoś, żeby lasery było widać.
Przecież nie wejdę w pole laserów.
Fakt. Jakiś dym, granat dymny trzeba znaleźć. Nie wiem, <laughs> karabinu.
Karabin szturmowy M szesnaście.
Żartuję. Może coś w biurze będzie do znalezienia. Ding. I jedziemy. Myślałem, że sprawdzę zegarek. A może nosiła tak zegarek jakoś tak, wiecie. Nie jak normalnie, tylko tak odwrotnie. Masz coś na... Nie no, na biurku nawet nic nie ma. Może tutaj coś będzie. O! Nie no, nie, nie, za mało tego. Co... Tutaj już nic nie możemy zabrać. Temu kolesiowi. Jakiś... Potrzebujemy dym. Dym z wody zrobić. Jakiś spray, coś takiego. O, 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 mam pomysł. Na, na tego, yy, na samym wejściu. Na dole jest ten, przecież gaśnica, pamiętacie? Na samym początku gry, kiedy zacząłem nagrywać, sprawdzałem tą gaśnicę. Może i ona mo może tam nam pomóc, bo ona wytwarza takie rzeczy przecież. Taki dymek. Poszedłem do Claire, ale jak znam życie, według Wiktorii jest na miejscu zbrodni. O! Zmienili, zmienili ten, gaśnicę? Była czerwona wcześniej. Okej, dziękuję. <laughs> Haha! Jestem dobry.
Kurde, a się zastanawiam, czy gra jest warta świeczki. Ja rozumiem, że morderca i tak dalej, ale kobieto, ty przesadzasz trochę. I dobra, rozumiem, że teraz możemy rozpryskać te, te gaśnice na ten. Na lasery. Jakaś dziwna ta gaśnica. Aha. Zapiszę sobie.
Przecież nie wejdę w pole laserów.
A! Pewnie robocikiem mamy wejść. A zresztą zapiszę sobie tutaj. Na tym, nawet na tym. Żeby jak coś mi się nie uda, to jak wczytam, to przecież ten. Nie będę całą drogę latać, tylko od razu będę na tym miejscu. A mogę teraz zapisać? Nie mogę. Cholera. No dobra, no ruszajmy. I teraz pewnie możemy robocika wpuścić w pole laserów. Dobra, przypuśćmy tutaj. Poczekaj. <gasps> Ojej. <coughs> Ile oni mają tych robocików? Dobra, to może od razu pójdziemy na partyzanta do przodu. Znaczy, na pewno w tym miejscu musimy przejść tutaj. Bo to się tak rozchodzą, nie? No, za, za, załączajcie się. I wziąm. Wziąm. A przecież te on, o, o nie, on idzie tutaj, ojej. To zrobimy tak. On przejdzie tutaj, bzium. Eee. <gasps> Ojej, było mi od razu szybciutko iść do przodu. Dobra, wypuścimy go jeszcze raz. Znaczy będziemy go wypuszczać, aż nam się uda, tak? My secret girlfriend, girlfriend robot. Real girlfriend robot. Fajny taki robocik. Z laserem.
No, zrobimy ten sam manewr. A mogę tu zapisać? A nie mogę nawet do opcji wejść. Dobra, robimy raz, dwa, tak raz, dwa. Wzium, raz. Dwa. Trzy. Yy. Czekajcie. Tu jest ściana. Czy można po niej wejść? Nie no, nie no, laser przecież lata. Czy da się wejść tutaj na ścianę? Da się wejść. <gasps> Ojej! Dobra. Mamy plan.
Najpierw muszę uruchomić.
Tak, tak. Chociaż nie no, przecież mogę... Skoro wchodzę na tę ścianę. Ale one za szybko latają, ja nie zdążę. A mogę wejść z drugiej strony? Mogę. Uciekaj, robociku! Oh. Yy, tu chyba nie lata żaden laser. Tędy nie mogę przejść, więc będę musiał się szybko... Hmm. Kurde! A, wiem jak muszę przejść, okej. <laughs> Okay. Wybaczcie, że ten... Yy... Że tyle to trwa, ale naprawdę wyszukać trzeba do dobrą drogę. Gdybym go mógł trzymać, żeby on ciągle szedł, a nie tak, że jeden kwadrat, drugi kwadrat.
A, tu nam nic nie zagraża. O nie! Zagraża! Zagraża! No nie! <laughs> Ojej. Co się dzieje z tymi robocikami? One giną? Nie, niemożliwe. Przecież podłoga wyściełana by była martwymi robocikami. Znaczy, jeżeli można nazwać coś takiego, że jest martwy. Popatrzcie, nie zatrzy... A nie, w sumie zatrzymuje się na momencik. Szybciej! O! Udało się! Co teraz mam zrobić? E, gdzie ja mam dojść? Mm, może tu? E, chyba nie. A, może do tego? Nie da rady się do tego dostać. Nie, niemożliwe, że do tego. Nie musiałbym takiej skomplikowanej drogi przechodzić. No idź po robot... A, nie, mo nie mógł tędy iść, ojej! Jasna cholera. Gdzie ty masz iść?
Czy, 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 czy. I to jeszcze jak Wiktoria nim steruje. Do przodu, skręć w prawo, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, robocik, do przodu! No sz-. Zacząłem się wydurniać i oczywiście skończyło się to do chrzanu, cała akcja, do chrzanu. Ale gdzie ja mam iść? Ja nie wiem. Poczekam, poczekam. Bym zdążył, ale... Chcę, chcę zobaczyć, czy na pewno nie muszę dostać się do tego urządzenia. A może ja muszę się tu dostać tylko górą? Tędy? Nie sk- nie dam rady tak zrobić, cholera. Od razu mnie łapie. Hmm. Hmm. No a spróbujmy przejść tą okrężną lewą drogą. I zobaczymy. A nie, nie tędy miałem wchodzić, ojej. Ojej, tutaj nas dosięga. Wiecie co? Wrócę do was, jak będę już na górze.